Odcinek otwiera dosyć niepozorna powtórka kolegi w Battaglionie dwadzieścia pięć T, pan Sorsani, który na pewno przyczynił się do wyniku końcowego, a przynajmniej nie przyczynił się do ewentualnej wygranej. Nasz Batchat, co robicie Batchatem? Ma-, macie potężny francuski magazynek średni, który naprawdę może zrobić robotę, e, znajdzie się w każdej sytuacji, no niestety nie w tym wypadku. Pan Sorsani stwierdził, że jego najlepszym przyjacielem jest czerwona linia i to nie jedna, ale każda na tej mapie. Naprawdę gościu trzyma się tak s-, mocno skrajnej części areny, że nawet nie myśli, żeby podjechać trochę bliżej i pomóc własnej drużynie. Mimo że to się, y, nawet fajnie rozkłada, zobaczcie, dziesięć do pięciu, bo bitwa jest totalnie wygrana, więc jakby teraz nasz Batchat Lion wleciał do akcji, porozwalał resztę tych pojazdów swoim magazynkiem, bitwa byłaby wygrana. A co się dzieje teraz? Jak widzimy, nasze czołgi powoli giną, ponieważ nad, nasz Batchat Lion nawet nie myśli, żeby podjechać bliżej. Trzyma się kurczowo tej czerwonej linii z każdej strony i dzięki temu niestety bitwa będzie, tutaj spoiler, zremisowana, ponieważ T V P ucieknie, a nasz Bat oczywiście nie bardzo się kwapi, żeby poszukać tego T V P K razem z innymi pojazdami. Czy zachowanie kolegi w Batchatlionie spowodowało ten remis? Ciężko powiedzieć. Czy dzięki temu nie wygraliśmy bitwy? Na pewno tak. Wersja jeden sześć zero jest przełomową World of Tanks, ponieważ wyłączono wtedy obrażenia sojusznicze, więc nie ma strzelania do własnej artki, ale spokojnie. Nie takim huncwotom to nie przeszkadzało, więc jak widzimy teraz kolega w Ciche znalazł inny sposób, żeby troszeczkę nasze artki ponękać, bo oczywiście wiadomo, to jest główny cel tej gry, żeby zniszczyć własną artę. Jak widzimy teraz Ciche podjeżdża pod naszą artkę wspomnianą i zaczyna ją delikatnie przepychać, nawet nie delikatnie, tylko porządnie pchają w tyłek, przy okazji oddając nią kilka strzałów, no bo wiadomo, obrażeń sojuszniczych nie ma i za to nie ma też żadnej kary. W G mówiło, że ileś tam razy jak się strzeli w, w sojusznika, powinno to dać jakiś skutek, czy bana, czy innego kolorku. No jak widzimy na powtórce i pewnie też odcinku poprzednim, jeśli ktoś nie widział, zapraszam serdecznie, można odwalić nawet cały magazynek takiego delikwenta i gra nawet nie stwierdzi, że robicie coś złego. <laughs> Więc brawo W G, zajebisty system, na pewno mi się podoba. Jak widzimy teraz, e, Ciche cały czas skupia się na naszej arcie, zamiast podjechać do przodu, piątka na czwórkach, sporo by mógł zrobić, ale nie, lepiej gówno miota troszeczkę pomęczyć, no bo czemu ma wam pomóc w ogóle w rozgrywce? Jak widzimy teraz cały czas oddaje strzały w tego T osiemdziesiąt dwa. Nasz bohater, który tutaj podjechał, czołgista sześćdziesiąt dziewięć, zerka teraz groźnie na tego Cichę. Ten chyba troszeczkę się wystraszył, oddaje kilka strzałów naszego, w naszego M dziesięć i w tym momencie daje sobie spokój z T osiemdziesiąt dwa. W tym momencie będzie mogła chyba nasza artka troszeczkę pograć. A co robi Ciche? Ciche ma wy...
i leci po prostu na YOLO, żeby jak najszybciej zakończyć tą grę. Matas dwa tysiące jedenaście w pięknym stylu w tym momencie zakańcza przygodę w, tym, w tej bitwie, przyjmując kilka cennych i trafnych pestek na swoje truchełko. Tak właśnie się kończy najlepsza zabawa w World of Tanks. Nie pomagamy drużynie, która właśnie w tym momencie przegrywa, ale na pewno mieliśmy sporo frajdy męcząc innego gracza. Czasami mam wrażenie, że w tej grze trzeba zdiagnozować nową chorobę, a mianowicie nerwicę palców. Objawia się ona tym, że po pierwsze gracz nerwowo macha sobie kółkiem myszki, żeby oddalać i przybliżać kamerę, co jest bardzo irytujące, a po drugie lubi sobie ponad do innych graczy, zwłaszcza teraz, kiedy W G wyłączyło wspomniany wcześniej już system sojuszniczych obrażeń. Jak widzimy, pan w Crusaderze oddaje praktycznie już na, na, na samym początku dobre kilkanaście pestek swoich sojuszników. Oczywiście mi, jemu to nic tutaj nie grozi, ponieważ W G nie widzi, że on coś robi złego, no bo on tylko sobie strzela, na pewno przez przypadek o tych kilka, piętnaście, szesnaście pestek w sojuszników, żeby sobie po prostu może działo sprawdza, może je czyści, może ma lufę zapchaną, trzeba troszeczkę pomóc. I jak widzimy, w tym momencie strzela naszego K W, który na szczęście czołgista sześć dziewięć, który sobie nic z tego nie robi, ale już w sukurs leci w S U osiemdziesiąt pięć, który stwierdził, że troszeczkę tutaj pokara Crusadera i blokuje go <laughs> na, na budynku. Niestety Fałka w tym momencie delikatnie wypycha tego Crusadera, co mu daje możliwość ucieczki, ale Su niezrażony leci do przodu i cały czas goni pana Jorka zero siedem. Ten troszeczkę zdziwiony, <laughs> że coś się wokół niego dzieje, cały czas strzela zresztą w to Su. Jak widzimy, no, za chwilę strzały oddaje ze swojego czołgu. W tym momencie już wyjeżdża dosyć ochoczo do przodu. Su chyba dało sobie spokój, wiedziało, że dalej nie ma co jechać, ale Crusader w swojej aury, aurze nieświadomości leci do przodu. Co to jest aura nieświadomości? To jest taka aura, która powoduje, że gracz nie jest świadomy, że mu coś grozi. To właśnie głównie mają te takie czerwone pomidorki, takie pomarańczki, które po prostu lecą do przodu i dzięki temu wszystko dingają, bo to właśnie tak zwana aura nieświadomości i dzięki temu mogą dłużej przeżyć, jadąc byle jak. Niestety w tym momencie Crusader wdał się w, w krzyżowy ogień i dosyć szybko zakończył rozgrywkę. Może nie szybko, bo po trzech minutach, ale myślę, że koszty, jakie wydał na pestki, na pewno są znaczące. Żeby była równowaga w przyrodzie, trzeba też pokazać, że niektórzy gracze na artach też mają troszeczkę w***ane i coś za uszami. Zobaczcie w tym momencie powtóreczkę od gracza e, Romfox, Romfox sześćdziesiąt dziewięć, e, który jedzie na W T K Aus Panzer cztery. Zanim ustawia się nasza artka G W Tiger P Dixie siedemdziesiąt trzy, który no wiadomo, bo zaraz się ustawi, będzie walił kilka pestek do przeciwników. Normalne ustawienie, tutaj nie ma za bardzo o czym mówić, ale, ale w pewnym momencie zwróćcie uwagę na zachowanie pana G W Tigera P, który sobie chwilę postał, zobaczył, że nasz bohater chyba stoi zbyt blisko arty, nie wiem, może kolega potrzebuje większą przestrzeń prywatną, żeby tutaj móc coś robić. Podjeżdża do naszego W T K i z premedytacją zaczyna go wypychać.
z miejsca, w którym stoi. No wiadomo, T D-kiem nie wolno stać tutaj, nie wolno kampić T D-kiem, trzeba jechać na pierwszą linię i tam napierać się z grogiem. A w tym momencie jeszcze G W dodatkowo oddaje kilka strzałów, no, kilka, <laughs> dokładnie na razie jeden, bo się długo przeładuje, w naszego W T K. Nie wziął pod uwagę tego, że oczywiście odłamki mogą go uszkodzić i w tym momencie nasz W T K tutaj nic, nic mu się nie stało, ale G W już stracił troszeczkę życia przez własną głupotę. Niestety to nie ostudziło zapału pana Dixy, który cały czas próbuje, po raz kolejny widzimy, strzela naszego bohatera za tysiąc sto, <laughs> z tysiąc sto obrażeń przyjętych na klatę na W T K i cały czas, cały czas full hapsów. No to żeby trochę ostudzić pana W T K, bo wiadomo, to panie, on jest winny, a nie G W. Zaczynamy przepychanie, e, te, te, tego T D K. No i w tym momencie z racji, że G W jest troszeczkę cięższe od tego T D K, e, jesteśmy wyłączeni z bitwy. Nie mamy jak uciec, y, jesteśmy zablokowani, nie zjedziemy już w tym momencie, nawet nie ma jak odjechać od tej artki. O, oczywiście nie ma też jak jej zniszczyć, ponieważ o, obrażeń sojuszniczych nie ma, więc nawet nie możemy jak się tutaj obronić i uciec od oprawcy. I tak mniej więcej do końca bitwy poczekamy sobie, aż nasza drużyna zginie. A przeciwnik, a, a przeciwnik sobie po nas przyjedzie na spokojnie i zje dwie pieczenie na jednym ogniu, które już się smażą we własnym sosie. Jak widzimy powolutku G W Tiger cały czas na guzik do przodu, nawet przez chwilę nie, nie myśli, żeby odpuścić, ten leci dym z tych wydechów, spaliny równo napierdzielają po bokach, a nasz bohater no za bardzo nie ma co robić, po prostu stoi sobie sobie strzela, bo co ma innego zrobić? Jest zablokowany i już stąd po prostu nie ucieknie, a G W Tiger ma w... Dla niego ta bitwa już się nie liczy, w tym momencie ginie, już nawet nie mamy teraz nawet co zjeżdżać, ponieważ już przeciwnik do nas dojeżdża, e, więc koniec bitwy, tak się kończy przygoda z nieogarniętą artką. Przed wami typowy szeryf World of Tanks, czyli gościu, który wie najlepiej jak się gra, a jeśli coś nie idzie po jego myśli, albo ktoś robi inaczej niż on sobie założył, no to trzeba takiego delikwenta pokarać. Oczywiście tutaj już abstrahujemy od y, formy rozgrywki tego właśnie gościa, który będzie karany, ale o tym za chwilę. Progetto sześćdziesiąt pięć, Nazgul trzynaście siedemdziesiąt dziewięć, no zwróćcie uwagę na tego gracza, plus nasz lajcik biedny T dziewięćdziesiąt dwa Invictus pięć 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 albo V V V, jeśli to jest rzymskie, no to wiadomo jak trzeba to przeczytać. Nasz lajcik oczywiście tutaj nie, nie bardzo robi nic złego, zrobi to, co zazwyczaj lajty robią, czyli jedzie do przodu, chce się dostać na górę, na ten tak zwany lodowiec, może to jest lodowiec, tylko jakaś ta górka powiedzmy, z wrakiem, gdzie często te lighty wjeżdżają i wtedy dzięki temu mogą sobie świecić zarówno ten przejazd wzdłuż linii B, jak i środek, który znajduje się oczywiście gdzie? Na środku mapy. Łukasz, genialny jesteś. Czekamy, aż, aż tu się, to, to się, trochę się akcja rozwinie, na razie e, nic się nie dzieje. E, poczekamy sobie, aż T dziewięćdziesiąt dwa nagle wjedzie na wspomnianą górkę. W tym momencie ma troszeczkę możliwości, od razu leci na górę, zanim leci T V P, ale T V P nie zdążył niestety, F V go zdjął.
No i nasz lajcik jest teraz w bardzo fajnej pozycji, dzięki czemu może świecić inne czołgi. Niestety tego nie robi za bardzo, ponieważ czołgi się zbytnio pochowały. On sam też się trochę boi wyjechać. No i już jedzie Progetto. Progetto Sheriff Wota leci, staje obok naszego lighta i czeka, aż ten coś pokaże. Niestety albo załoga jest dupowata tego lighta, bo gościu nie bardzo ogarnia e, to, to, tę klasę pojazdu, jak ja na przykład. Więc sobie stoi i czeka, aż coś mu się magicznie pojawi w jego zasięgu rysowania i, i zasięgu widzenia. Progetto troszeczkę się tutaj już y, zniecierpliwił, więc zaczyna powolutku przepychać naszego T dziewięćdziesiąt dwa, zwłaszcza że na czatku też nasz F V, który koniecznie chce posnajpić, nie ma w co tak naprawdę. Więc jak widzimy, Progetto stwierdził, że skoro Light nic nie robi, to go, zwalamy go z górki, przynajmniej jeśli już nie będzie nam tutaj przeszkadzał. I w tym momencie nasz Lightik ląduje elegancko na tyłeczku. Co ciekawe, Progetto robi się niebieski. Pierwszy raz widzę w tej grze, żeby gracz mógł być niebieski po zmianie tego systemu. No i jaka jest argumentacja Progetto? Oczywiście T dziewięćdziesiąt dwa za chwilę będzie tutaj na czatku pisał, żeby raportować Progetto, bo słusznie, bo go zepchnął. Ale Progetto odpisuje, uwaga, uwaga, trochę to trwa, bo wiadomo, nie można robić dwóch rzeczy naraz. Next time play a spotter. I czy takie karanie graczy jest słuszne? Zostawiam Wam do interpretacji, czekam na Wasze komentarze. Moi drodzy, pora na recydywę. Adamek Szy. Na pewno Ananasa już znacie. Czym słynie A-, A-, Adamek Szy? Co robi takiego? Otóż Adamek Szy bardzo zaciekle sprawdza statystyki, głównie X V M-a. Więc jeśli mu podczas bitwy X V M pokaże mniej chyba niż tam pięćdziesiąt procent, to Adamek takiej bitwy nie gra. Po prostu stwierdza, że pie-, nie gram, idę się utopić. W tym momencie, w tej bitwie konkretnej, e, pokazywał X V M dwadzieścia dziewięć procent. <laughs> No cóż, to wystarczy, żeby nasza dyszka, dyszka, zajebista dyszka, włoska dyszka pojechała się z premedytacją zatopić w głębinach po, pobliskiego jeziorka. Adamek Szy jest dosyć ciekawą osobą, ponieważ sprawdzałem sobie jego staty. Gościu jakoś nie ma super mega złych ogólnych statystyk, ale moi drodzy, jest to chyba jedna z pierwszych osób, które widzę, gdzie W N K po prostu leci w dół na łeb, na szyję. I ja się nie dziwię dlaczego, jeśli gościu gra w taki sposób, tak, że po prostu patrzy sobie na, na, w ciemno na X V M-a i jeśli mu się to nie podoba, to olewa całą drużynę, mówi p-, nie gram i, i, i tak się kończy jego rozgrywka, to ja się nie dziwię, że te staty wyglądają tak, jak wyglądają, ale z drugiej strony, kto by patrzył na staty? Liczy się przyjemność z rozgrywki, a taka na pewno nie jest dla Adamka Szy w tym momencie, skoro jest pewne według X V M-a, że bitwę przegra. Nieważne, że zrobi damage, nieważne, że będzie najlepszym graczem tej drużyny, ważne, że X V M pokazuje dwadzieścia dziewięć procent.
Przed wami kolejny miłośnik kąpieli w jeziorach i rzeczkach, Krust. Te dwadzieścia pięć T P, gracz, który właśnie tym pojazdem gra. Piątka na szóstkach, myślę, że nawet spoko czołg. Mi się osobiście bardzo dobrze tym pojazdem grało. Wbrew pozorom wcale nie jest taki zły, wymaksowany, robi, robi robotę i naprawdę fajne bitwy mi na nim siadały. Chyba pierwszą, pierwsza bitwa od razu mi M K wleciała. Ale to niestety nie podoba się za bardzo graczowi w T dwadzieścia pięć T P, pan J N siedemdziesiąt trzy, który stwierdził, nic oczywiście na czatku nie pisząc, że a, w***ne, popływamy sobie. Jak widzimy, już tutaj leci w stronę wybrzeża tej skarpi, tej skarpy i pięknym telemarkiem ląduje sobie na ryjku, kończąc rozgrywkę. Tak, moi drodzy, yy, przeciwnik ma za friko jednego fraga, a my mamy jeden czołg w plecy. Jakaś puenta? Bo mi obecnie brakuje pomysłu. Na koniec tego odcinka powtórka specjalna, a raczej powtórka specjalnej troski. Moi drodzy, ogólnie staram się nie pokazywać powtórek, w którym piszecie, że gościu stoi na końcu i tam, nie wiem, coś tam robi, czy, czy, czy się nie udziela podczas rozgrywki, chyba że to jest ewidentnie widać, że po prostu ma wyjebane i się chowa gdzieś za skamieniem. Bo jak to kiedyś powiedział Multi, nie wiadomo, co tam się dzieje z tyłu, tak? Nie, co, co się dzieje po drugiej stronie komputera. Czy może gracz ma problem z internetem, czy może coś innego się dzieje z, z tym graczem, nie wiem, obiad ma czy coś takiego. W tym wypadku, no tą powtórkę muszę pokazać, bo to jest dosyć ciekawy osobnik. Moi drodzy, sześćdziesiąt T P, dziesiątka na dziewiątkach, bardzo fajna polska dziesiątka. Gościu nazywa się w grze Arsenalen W O T trzydzieści dziewięć. I gościu zachowuje się jak typowy bot. A właśnie ma nawet nie bot, bo bot to jeszcze cokolwiek robi. Gościu ewidentnie, zobaczcie co, co tu się dzieje, próbuje wyjechać poza mapę. No, zobaczył, że chyba to jest niemożliwe, więc sobie trochę postrzela do budynków, ym, zobaczymy, co się stanie, może się rozwali, ma dyszkę. Moi drodzy, tutaj jeszcze moja druga myśl jest taka, że nie wiem, może tatuś sobie ogrywa wota i dał synkowi lat pięć, żeby sobie pograł i zobaczył, jak to wygląda. I drużynę, damy mu jeszcze dychę, niech sobie tą dychą pojeździ i sobie porobi tam swoje, swoje różne chocki, klocki. Jak widzimy, Arsenal, Arsenalen no nie bardzo się skupia na bitwie, woli sobie postrzelać gdzieś w, obok do budynków, poza mapą. W tym momencie zwiedza sobie oczywiście też mapkę, kręcąc sobie lówką. <laughs> Zobaczcie, jak to pociesznie wygląda. W tom i z powrotem, troszeczkę do góry, troszeczkę do dołu. Teraz sobie zerka gdzieś tam na górki, na pewno ładne tam mają widoki. No i tak sobie będzie teraz stał całą bitwę w tym rogu mapy, jak ta p***a. I nie wiadomo, co się dalej stanie tak naprawdę. Wiadomo, gościu po prostu zginie, ale to, co tu się odwala... O, patrzcie teraz, jak sobie macha tą wesoło tą lówką, do góry, do dołu, do góry, do dołu, tak pomachamy sobie naokoło. Naprawdę, albo to jest jakiś bot, który <laughs> został dobrze skonfigurowany, albo gościu ma coś nie teges ze sobą, albo po prostu właśnie tatuś dał pograć synkowi Na dziesiątkach, bo czemu by nie? Bo masz tu, synku, Lewandowski, wiem, że piłkę lubisz, to na pewno ci się ten czołg spodoba. Pograsz sobie nim, zobacz, jak tatuś fajnie jeździ czołgiem, na pewno tobie też się uda. No i taki synek właśnie wsiadł sobie do tego Lewandowskiego i podlał sobie pod budynków, sobie do ziemi, wszystkie robaki wypłoszył, pomachał sobie lówką wesoło w tom i z powrotem i raczej nie kwapi się, żeby cokolwiek zrobić. W tym momencie już ginie, <laughs> widzimy, dostaje, nawet ma, że on dostaje pociski w bok, on po prostu sobie stoi i się cieszy grą. I moi drodzy, chciałbym mieć taki poziom jak ten gracz. O ile oczywiście w ogóle on jest, on jest skupiony na grze, bo może to właśnie być taki synek, który po prostu nawet nie wie, o, o co w tej grze chodzi, dostał czołg i sobie siedzi i fajnie się bawi, tak. No ale <laughs> chciałbym mieć takie podejście, żeby jak najbardziej, jak najmniej, nawet można powiedzieć, skupiać się na tej gry, na, na tej grze i jak najmniej tej toksyczności wchłaniać w siebie przez to, co W G z tym tytułem robi, a robi ostatnio naprawdę bardzo złe rzeczy. I tym optymistycznym akcentem kończymy kolejny odcinek Ciemnoty. Zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oczywiście, łapki w górę, w dół, pamiętajcie, to już mnie tam nie obchodzi, sami sobie ocencie mniej więcej, jak to wygląda. I zapraszam Was też do kolejnych produkcji, które niedługo na moim kanale. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć!